Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Minecrafta. Jak widzicie, jest to Minecraft 1.15, niestety nie 1.15.2, ale możemy sobie stworzyć nowy świat, który nazwiemy... Okej, nazwiemy sobie go tak, tak więc stwórzmy nowy świat tutaj. Już trochę sobie grałem w tego Minecrafta i jest bardzo, bardzo fajny. Okej, już jesteśmy w naszym świecie i musimy zacząć Minecrafta po prostu od rąbania drewna. Tak więc mamy tu parę fajnych drzewek, więc możemy sobie pokopać trochę. Okej, kopu, kopu, kopu. Weźmy, może będzie sadzonka. Bo ja zbieram. Ja będę tutaj zbierać drewienko. Jak mówię, nie jestem jakimś bardzo dobry w Minecrafta, bo to jest mój drugi Minecraft, jaki mam, bo mam jeszcze na konsoli, tak więc zbytnio z Minecraftem nie mam aż takiej styczności, ale myślę, że gram dobrze. No bo jakby grać umiem, więc myślę, że będzie fajnie. O. Tak więc będę chciał też pójść do wioski, bo bardzo to by było fajne, żeby mieć villagerów, żeby po prostu nie zginąć, żeby mieć już startowy domek. Tak więc powinniśmy tutaj sobie wyrąbać to drewienko, co bardzo nam się przyda. O, mamy patyki, mamy patyki, mamy patyki, tak więc bardzo, bardzo fajnie. No i po prostu wioska jest bardzo dobrym celem, więc właśnie będę chciał do niej pójść. O, owca. Wezmę drewno i zaczniemy na nią polować. Okej. Szybko, owca! Owca! Owca. O, yeah. Mamy też jedzonko, tak więc bardzo, bardzo fajnie. Pójdziemy do wioski. Okej, o. Co ja robię? Mylą mi się klawisze.
Dobra, zdobędę to i zrobię crafting. Ok. Tak więc powinni... O, mam sadzonkę. O. Przeskakuj. O, sadzonka. Muszę zdobyć sadzonki. O, jabłko! Jabłko. Dobra. Tak więc zrobimy sobie prosty crafting. Zabieramy deski. Czym się to wziął? Robimy zwyczajny crafting table. Nie, to. Ok. Mamy crafting. I możemy... Co ja robię? No. Craftingu. Zrobimy sobie na pewno siekierkę. A przecież ja nie mam ten. Gdzie jest moje drewno? A, no tak, zmarnowałem. Boże, widzicie, ja nie umiem jeszcze po prostu grać. Wezmę sobie, przerobię od razu cały stack. Mam równego stacka, więc bardzo fajnie. Myślę, że zrobię nawet dwie siekierki, bo by się bardzo przydały, żeby mieć w zapasie. Okej. Dlatego, że musimy też mieć jakiś mieczyk. Albo nie, bo siekiera może nam też posłużyć, więc wolałbym, żebyśmy zrobili sobie więcej patyków. Myślę, że tak z 20. Okej, bierzemy drewno. Jeszcze sobie skraftujemy na szybko mieczyk. Albo nie, kilof. Na szybko już wezmę ten. Tak więc cyk, cyk, cyk. Bierzemy. Cyk, cyk. No i w tym odcinku to by było na tyle, gdyż nie mogę robić zbytnio dużych, ale w następnym odcinku na pewno już znajdę tą wioskę, trochę może poza odcinkiem wykopę, jeszcze nie wiem. Tak więc myślę, że w tym odcineczku to by było na tyle. No i trzymajcie się, do zobaczenia, do kolejnych filmów. No i papa, jestem Steve'em.